I no oczywiście tam byli y, programiści Cobola słynni i to już tych dziesięć lat temu, jak ja zaczynałem, to oni mieli po sto lat i, i to się nadal nie zmieniło. E, I, i, i nadal są dinozaurami, i nadal są poszukiwani, co ciekawe. Dzień dobry, dzień dobry. Czy zdarzyło Ci się kiedyś pomyśleć, dlaczego praktycznie we wszystkich ogłoszeniach o pracę na deweloperów jest zawsze wzmianka o tym, że jest to praca w młodym i dynamicznym zespole? Czy nie zastanawiało Cię właściwie, co się dzieje ze starymi i już mniej dynamicznymi deweloperami i właściwie kiedy się człowiek takim staje? No ja kiedy byłem y, młody i zaczynałem dopiero swoją karierę, wiele razy na ten temat się zastanawiałem, bo jakoś tak wychodziło, że programiści, z którymi się spotykałem, mogli mieć maksymalnie trzydzieści kilka lat. Ci, których obserwowałem w internecie, mieli maks czterdzieści, a potem nagle coś się działo i wszyscy znikali. Jakby nie było żadnego dewelopera powyżej czterdziestki. I no oczywiście tam byli y, programiści Cobola słynni i to już tych dziesięć lat temu, jak ja zaczynałem, to oni mieli po sto lat i, i to się nadal nie zmieniło. E, I, i, i nadal są dinozaurami, i nadal są poszukiwani, co ciekawe. Natomiast w dużej części było tak, że faktycznie powyżej tych czterdziestu już nie było żadnych deweloperów. I właściwie co się dzieje? Co się dzieje nagle takiego, że dobijasz do takiego magicznego wieku i, i przestajesz być deweloperem? Czy może już zarabiasz tyle pieniędzy, że wcześniej odłożyłeś na emeryturę i przechodzisz na emeryturę? No nie do końca. Niestety tak różowo nie jest, natomiast sytuacja wygląda tak, że zazwyczaj gdzieś w pewnym momencie dochodzisz do, do, do takiego poziomu, w którym myślisz na temat lekkiej zmiany swojej kariery. Ale to też nie wszyscy, bo tak jak zauważyłem, potem masz dwie ścieżki i w niektórych firmach bardzo fajnie te ścieżki widać. W niektórych firmach masz możliwość rozwoju w stronę menadżerską i właśnie bardzo dużo osób wybiera tą drogę, żeby stać się team liderami, żeby stać się menadżerami, pójść bardziej w stronę biznesu, ale oczywiście są też takie osoby, które chcą być blisko kodu cały czas, chcą cały czas programować, cały czas doskonalić swoje umiejętności i oni ewentualnie pójdą w stronę architektów, a też nie zawsze, bo wielu osobom tak naprawdę nazwijmy to, wystarcza rola seniora i nie mają z tym żadnego problemu, że do końca życia będą senior deweloperami i to jest jakby szczyt ich marzeń, natomiast to też nie oznacza, że muszą się zatrzymać w kwestii finansowej czy w kwestii rozwoju, bo oczywiście na stanowisku seniora mają cały czas olbrzymie perspektywy, bo z jakiegoś powodu w Polsce, zresztą na całym świecie jest tak, że strasznie goni się za tym seniority, to znaczy ktoś, kto dostał pozycję juniora, chciałby jak najszybciej wskoczyć na mida i potem jak najszybciej na seniora, bo myślą, że to jest jedyna droga do tego, żeby zwiększyć swoje zarobki. Natomiast to też nie do końca jest tak, bo zarówno juniorzy mogą sporo zarabiać, midzi mogą sporo zarabiać i seniorzy mogą sporo zarabiać i to jest wszystko kwestia odpowiedzialności, jaką na siebie bierzesz i kwestia tego, jak do takich stanowisk podchodzi firma. Natomiast wracając do tego, co się dzieje z tymi deweloperami, no oni właśnie zaczynają zmieniać kierunek. Bardzo dużo deweloperów, bardzo dużo programistów w pewnym momencie zaczyna zakładać swoje firmy, zaczynają y, iść w drogę trenerską, instruktorską, y, ale właśnie też menadżerską. Bardzo chętnie deweloperzy już w tej chwili chcą zarządzać zespołami, chcą być bliżej biznesu, bo też powoli jest łamany ten stereotyp takiego bardzo introwertycznego programisty, który siedzi tylko gdzieś tam w tej swojej kanciapie i programuje w swojej koszuli flanelowej. I bardzo chętnie programiści wychodzą do ludzi, chcą spotykać się z biznesem i jak już i tak mają tych spotkań całą masę, bo y, czy będziesz programować w przyszłości w Scrumie, czy w jakimkolwiek innej, czy w jakiejkolwiek innej metodologii, to i tak tych spotkań nie unikniesz. Spotkania z biznesem będziesz na pewnym, w pewnym momencie będziesz mieć, bo będzie od ciebie wymagane to, żeby zrozumieć to, co programujesz. Nie tylko będą stawiane przed tobą taski programistyczne, takie czysto programistyczne, ale jak zostaniesz seniorem, czy chociażby jak zostaniesz midem, to pojawią się takie zadania, w których trzeba będzie ogarniać trochę większą całość. To znaczy Będziesz musiał albo będziesz musiała zrozumieć pewne koncepty w całym projekcie, tak żeby on cały czas był dobrze rozwijany, żeby szedł w dobrą stronę i żeby spełniał wymagania biznesu. I dlatego wtedy przy każdym zadaniu nie możesz się skupiać tylko i wyłącznie na tym jednym zadaniu, które dostaniesz, tylko trzeba ogarniać trochę większą całość. No i właśnie, i skoro już musisz ogarniać większą całość i skoro musisz chodzić na te spotkania, no to czemu by nie pójść właśnie w tą stronę menadżerską, czemu by nie spróbować swoich sił w zarządzaniu zespołem, w zarządzaniu ludźmi, w zarządzaniu projektem. I tak właśnie kończą w pewnym momencie programiści. Myślę, że znakomita większość programistów chce, ma aspiracje do tego, żeby takie pozycje objąć, ale z doświadczenia też wiem, że nie wszyscy się do tego nadają. Nie wszyscy się w tym odnajdą. Dla niektórych to może być zbyt stresujące, dla niektórych to może być nieodpowiednie i dlatego świetną em, też ścieżką rozwoju jest właśnie rola architekta, który jest cały czas bliżej technologii, cały czas skupia się jednak na tym kodzie i cały czas pozostaje w tym środowisku, które zna najlepiej i w którym najlepiej się odnajduje. Dlatego nie martw się, jak dobijesz do pewnego wieku, to nie jest tak, że nagle będziesz musieć, musiał albo będziesz musiała myśleć o emeryturze, bo jest bardzo dużo ścieżek rozwoju. Na, na samym początku tego być może nie widać dokładnie, bo, e, bo, bo myśli się maksymalnie do tego poziomu seniora, natomiast potem te ścieżki się otwierają. A też w pewnym momencie zaczniesz zauważać, że nie wszystkie oferty na szczęście mają to wyświechtane powiedzenie o zespole młodym i dynamicznym, bo ja też już zaczynałem się delikatnie martwić, jak, jak skończyłem trzydzieści lat, że kurczę, no do tej pory faktycznie w tych zespołach pracowałem takich dosyć młodych i, i nagle jak w okolicach trzydziestki przechodziłem do nowych firm, to już nie byłem najmłodszy, tak jak do tej pory, tylko zaczynałem być coraz starszy i, i w pewnym momencie w jednej czy w dwóch firmach byłem najstarszym deweloperem i, i tak zaczęło mi przychodzić przez myśl, czy to już na mnie pora, ale na szczęście teraz znalazłem sobie bardzo fajny zespół, w którym się bardzo fajnie czuję, a znowu pomimo już mojego wieku i mojego doświadczenia Znowu jestem najmłodszy, znowu y, mocno zaniżam średnią wieku i bardzo mi to odpowiada, bo nagle okazuje się, że nie musimy pędzić nie wiadomo za czym. Wszyscy się skupiają na tym, co jest ważne, na architekturze, na stabilności, na optymalizacji i często wiem, że te młode, dynamiczne zespoły gonią za nowymi frameworkami, za nowymi rozwiązaniami, zapominając też czasami, nie zawsze, ale o tych naprawdę ważnych elementach, właśnie takich, jakimi są optymalizacja danego rozwiązania. I dzięki temu możemy w swoim spokojnym tempie poznawać wciąż nowości, natomiast nie wprowadzamy ich też bardzo szybko na produkcję, tylko yy, mamy możliwość i mamy taką infrastrukturę, że piszemy nasz kod w sposób bezpieczny, w sposób taki, że najpierw faktycznie sprawdzamy dane rozwiązania, zanim zaczniemy je szerzej stosować. Także nie martw się o ten młody, dynamiczny zespół, bo to nie zawsze musi być koniecznie rozwiązanie wszystkich problemów, jak zwykle. I nie martw się, że w wieku czterdziestu czy trzydziestu paru lat trzeba będzie przechodzić na emeryturę, bo naprawdę jest jeszcze długa droga przed tobą. Daj mi znać w komentarzu koniecznie, na jakim etapie ty jesteś, co sądzisz na temat tych młodych i dynamicznych zespołów i mam nadzieję, widzimy się już niedługo.